Nie.
Czy nie? A jaka jest twoja ulubiona?
Prawdę mówiąc, nie zastanawiałem się nigdy nad moją ulubioną mapą.
Ej, zabrał mi muta, no ty chuju.
Nie, samolot nie jest moja ulubiona.
Co wziąłem?
No myślałem, że samolotem się zawsze lubisz skradać fajnie.
A.
To można.
Zacznijmy od tego luku bagażowego. Kurwa, nie wiem, która jest moja ulubiona. Oregon mi się najbardziej chyba podoba. To, co poprzednio graliśmy.
Mówisz? Ej, ten żywik, jak on zacznie podkładać, kurwa, miny tam w naszych najbliższych drzwiach, to to jest zjeb.
Czemu ty grasz dokiem? Czemu ty grasz dokiem?
Czemu nie?
Nie.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
To trzeba tu wzmocnić, bo tu mogą wbić się tym tajnym przejściem. To jest tajne przejście. Nie, moment, moment. Trzeba przemyśleć to. Nie wiem, czy tu się bardziej nie opłaca.
Op 4 located the biohazard container.
Tu zawsze można tym shotgunem zrobić dziurę w ścianie. O, już nie można, bo wzmocnili. <laughs> Okej. Trapdoor?
Ja już nie mam.
Kurwa, też nie mam. Ja nie mam, ja nie mam.
Też nie mam.
10 seconds left.
Ktoś musi... Fuck this, fuck!
Ja idę do góry, mogę ewentualnie pilnować tego trapdora.
5 seconds and counting.
Setting the welcome mat.
Jak macie druty, to możecie śmignąć w tą moją pułapkę, żeby nie widzieli.
Op 4 has located the biohazard container.
W którym miejscu jest ten trapdoor? To jest tu?
Deploying welcome mat.
No kurwa, żywi.
Nie, tu. Tu, Bamber.
Ten?
No.
Dobra, siedzę i pilnuję.
Panowie, nie wiem, jak ja będę grać, ale mi się strasznie srać chce.
No to graj tam, kurwa, nie raz, już jeden trzymał.
O, żywi.
O, patrz, że Wika ktoś chciał wyrzucić.
Oj, tu Twitch jechała.
No, to czemu żeś drzwi rozwalił?
No bo chciałem jeszcze jedną pułapkę za...
Patrz, Konrad, co ja mam.
Patrz, co ja mam. Walizkę z bombą. No odsuń się. Będziesz stać na pułapce.
Serio?
Ready for company.
Bo ja ci zaprezentuję, patrz, tutaj ktoś wchodzi, chce ci zajebać. Huo! I chlas pułapkę.
<laughs> Dobra, niech będzie. W takim razie. Ej, a tam są w ogóle drzwi nie do... Aha, no dobra, jakoś może.
Tam pułapkę zostawił.
Łapkę.
Pułapkę. Na myszy.
Po co gdzieś?
Dobra.
Bamber chyba u ciebie.
Wchodzę na kamery.
Skup się.
Oj, są obok mnie.
No, no. Uważaj.
Tarcza jeszcze, o.
Pięknie.
Twitch wyszła ze schodów, oznaczyłem ją. Uważaj.
Pięknie.
Super, Bamber.
Pięknie, Bamber.
Kurwa, wojna na shotguny. Jest!
Brawo!
4 last stop standing.
<laughs>
Asystę dostałem. Super sprawa.
Dobrze.
Trapdorem chcieli wejść i się nie spodziewali.
Aż wchodzi na najwyższy pokład.
Czy Barbara, to musisz ją zajebać. No to upierdolisz, że kurwa. Zajeb wszystkich.
Żywik też się zrobił głodny fragów.
No gdzie ją widziałeś?
No w takim, no już końcówka samolotu, tam gdzie są siedzenia, wchodziła tam na drabinę. Prawdopodobnie. Ale mam tu cały czas kamerę włączoną, on ma tylko jedno przejście, nie?
Jest! Kurde, nie zdążyłem wystrzelić. Na samej górze.
O kurwa.
Uuu.
<laughs>
<laughs> Dzień dobry.
Bo to już, nie, ostrożnie, siedzimy.
Tak, tak.
Właśnie, będę patrzył wam na kamerę.
Nie patrzeć, bo będę już strzelał.
Ty, a jak strzelę we wrogów tym pistolecikiem?
<laughs> I zatrujesz ich. Gdzie powoli umierał.
Ja wam mogę powiedzieć, czy będzie wchodzić tyłem. Wybaczcie na to z przodu.
O, tam jest.
Trapdoor jest wzmocniony w końcu, czy nie?
Nie.
Ja ten tył wam powiem, jakby chciała tędy wejść. No macie trapdoor, ale jak ona... Aha, może rozwalić trapdoor faktycznie. Przód albo trapdoor.
Może nie ogarnie.
Chyba idzie tu tyłem, bo słyszę kolce jak idzie. Tak, idzie tyłem, idzie tyłem. No kurwa, po co to oznacza? Napisałem.
No i teraz znowu z tej strony jest. Kobieta nie Ej, Mati! Kobieta nie może się zdecydować.
15 seconds left. Time expires in 10 seconds.
Ale dostaniesz strzała.
Last operator standing.
<laughs> Ej!
Friendlies
Patrzysz?
Patrz, zdążyła cię zabić.
victorious. Hostiles eliminated.
Lol.
Jakim cudem?
<laughs>
<laughs>
Ale ładnie, ładnie. Teraz tu popis głaza, niech tylko nie idą na dół.
A, dawaj to.
No nie pójdą na dół.
Pójdą, nie?
Myślę, że tak.
<laughs>
Myślę, że jest. A ja im zrobię dziurę tam, gdzie oni wzmocnią się nie spodziewają.
Dziurę w dupie. <laughs> Zapiesz wroga. <laughs> Granaty w dupsko.
Wsadzę mu termit w dupę, będzie go kurwa. Wypalę mu wszystkie kurwa digidongi.
Będzie piekło.
<laughs>
<laughs> Będzie kurwa sterylizacja.
Locate the biohazard container.
Są!
Na dole?
Nicely done. The biohazard container has been located.
Patrz, ile ich tu jest! O! O! Wszystkich zaznaczyłem w chuj. O, rozstawiają pułapki.
Wow. Ciekawe, czy tam wzmocnili. Mamy wszystkich. Smoken, Frosten, Kapkanem, Ruken i Jägerhen. Jäger!
Insertion in 10 seconds.
On się tu fajnie schował.
Insertion in 5 seconds.
No. Jäger gdzieś wychodził.
Proceed to biohazard container location.
Tam w ogóle ich coś mało widziałem. Ja idę na przód, bo głazem jak są na dole, to tylko z przodu mogę siekać.
Ja idę na górę. Idę sobie dłuższą drogą. Chyba że tam będzie potrzeba Thatchera, to może ja poczekam.
Będzie potrzeba, na pewno, bo trzeba będzie elektryczność wyjebać.
To ja z drugiej strony sobie wejdę. Tam gdzie jest Bamber.
Hold on, mate. I'll smash it down with a hammer.
Uważajcie, pod waszym jest ten, nie? Kapkan jest podłożony. Znaczy się ten, pułapka jest podłożona, o. Kapkan, nocka. Uważaj, rozwal mu to, bo zaraz go rozwali to. Pomieszczenie dalej też nikogo nie ma. Gdzie oni są? Liczę, ile jest w środku. Lol? Jednego może widziałem? Tu możesz wejść, Kondi. Tu bym rozwalił to.
To rozwal, rozwal. Wpierw to. Żeby w razie czego móc rysować. Uff.
Brawo. Szedł nam z góry.
Tak. 27 życia.
Można tam wbijać Bamber do ciebie?
Kurde, ale rozjebałem ją tym pump action, a ona półautomat przecież ma. Ej.
Następny nam idzie. Nie wiem, czy nie leży.
Czekaj, Bamber, zaraz im tu kurwa zrobimy.
Ej, tu będzie Bamber zajebiście, chodźcie tu ustawić.
Idę.
Przepalasz? Tu. W tym korytarzyku, Bamber.
W tym korytarzyku? O, fuck. <laughs> Fajnie.
Tak, w tym.
Mówili, że fajnie będzie.
Że będzie zajebiście.
Jest! Gościu! Jest!
Musiałem rzucić, bo mnie nie wytrzymał.
O ja dwie wysadziłeś.
Ja pierdolę, właśnie też się zdziwiłem.
Po prawej, tu Mati, po prawej noga leży.
Hostile activity.
Góra, plecy, Jager.
Resume securing the container once the threat is neutralized. Op 4 last operator standing.
O.
Friendly last operator standing.
Ej! On jest też ten?
Tak, trzymaj, trzymaj życie.
I can't believe I just killed myself.
Hostile activity. Neutralize the threat.
I felt stupid.
Kurde, nie, koniec.
Fucking stupid.
On go nie widzi.
Ja cię nie widzi.
On go nie widzi. O!
Jezu.
Ale nie przejmiesz.
I thought the defensive thing got it.
Kurwa.
Is he blind?
Secure the container.
Dawaj, dawaj, Mati!
Resume securing the container once the threat is neutralized.
To jest chore. To będzie, to trzeba być, kurwa, zjebem.
Kurwa, mało życia ci zostało. Nie!
Yeah!
We have been eliminated.
Yeah! Trzeba być debilem. Ja pierdolę.
I to trzeba być zacofanym chyba już. <laughs> O, nie wierzę.
Szkoda, prawie się udało.
Polecam. Ja bym wziął sypialnię.
No, personel se na koniec zostawmy. O.
Pozycja dla personelu?
Sporne nie może być. O, dobra. Nie to, co ja robię.
Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? <laughs> Mamy robić
Olej!
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Lecimy.
Dobra, to ja żegnam.
Ja też idę.
Op 4 located the biohazard container.
Dobra, dron. No tu pułapkę ustawił kapka, no to wiemy wszystko. <laughs>
Yes.
10 seconds remaining. 5 seconds left. Protect the biohazard container at all costs.
Setting the welcome mat.
Idą tędy.
Tędy, czyli którędy? Kokpit czy tył?
Totalny tył.
Totalny tył? Fucking.
Twitchowski dron rozwaliłem.
Deploying welcome mat.
Cześć, Żywik.
Ja nie chcę nic mówić, ale to sam zostałem.
Jak sam jestem bardzo blisko. Tylko że tak, wiesz.
No powiedz swe nazwisko.
Ja se patrzę na dwóch gości przez szybę. <laughs>
Może żebyś hedzika nie dostał od głaza. Fajnie, że się bawisz, tylko żeś plecków nie dostał. Ej, tarczę tu mam z żywikiem. Wow, nawet więcej! Potrzebne jest tu wsparcie na górze.
Masz na żywika, kurwa, co trzy.
No, dawaj, dawaj. Ej. Tu na bank ktoś jest. Właśnie.
No i tu dwóch idzie przynajmniej tędy.
Ale ich ciśnie.
No to tu! Ale oni już mogli przejść.
Żywik Aima załączył.
No patrz. Się strzela z kimś tam.
A, jest tu! Leży przy mnie!
One Op 4 remaining.
Zabiliście go?
Nic nie zrobiłem w tej rundzie.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Żywik zabił czterech.
Nice random? W sensie, że co chodzi? Może takie składy wylosowało?
Nie wiem, o co tam chodzi, Bamber. Nie przejmuj się.
No dobra.
A tak.
Oni się na dole obronili, tak? Czy nie?
Tak.
Tak.
Tak, tak.
Pięknie.
Ledwo co, ale się obronili.
<laughs> Ja
<laughs> Jak Mati, ty byś to przejął, nie? To jest koniec.
To nie, to był skandal na skalę światową.
Żaden z operatorów nie wrócił z misji, ale cel przejęty.
A gość potem nie wiedział, kurwa, jak on mógł nie zobaczyć.
Find the biohazard container location.
Trzeba być niedorozwinięty.
Chyba nie wybrali dołu. Nie wybrali dołu.
Tu są.
Nie mogą być na dole przecież, nie?
Tu są!
O, sam przód.
Good work. The biohazard container has been located.
No tak, przecież oni się... Kapkan mnie goni!
On mnie gonił bandit.
Bandit szedł na drugą stronę. Nie, to jest główna sypialnia, tak?
Tak, to idziemy być.
Tak.
Nie ma nic lepszego. <laughs>
No panie Głazik.
Żeby mi tylko nie założyli tego lepszego, to...
10 seconds to insertion.
Są tu, widzę, pułapki, Frost i Kapkanowskie, nie? Trzeba uważać.
Nie mają kapa.
Bandit, jeszcze do tego jeszcze jest bandit.
5 seconds to insertion.
Nie, nie ma bandita. O.
Nie, bandyta nie ma.
Biohazard container located. Proceed to its location.
Szybko, bo oni tam jeszcze budują. Rura!
Konrad, czemu tak zrobiłeś?
Mateusz, przepraszam, idę do ciebie.
<laughs> Nie, bo jak coś, to ja tam do ciebie zejdę, no dobra.
Idziemy tędy już, chuj. No Frost się gdzieś będzie czaić pewnie.
I zabij. Kładę ich tam bamber, a my tu będziemy powoli robić swoje.
Wjadę tylko, wjedziesz ty dronem? Czy ja mam wjechać?
No ja obojętnie.
Ja wjadę. Ej, pułapka kapkanowska jest.
Widzę.
I coś mnie zastrzeliło od razu, jak wjechałem.
O chuj.
Szczerze mówiąc, wolę jak jest noc. Tak jak graliśmy R z Ernestem, wtedy co Ernest tak wytłukł, bo tutaj jak jest tak średnio widać tylko jak coś się rusza.
Rozwalę to shotgunem, co?
Dobra. A z której strony się to zabiło?
Chyba z lewej. Nie ma opcji, żeby przebiegł na prawo, więc musimy tylko na lewą uważać. No to jest ryzyko w chuj, Mateusz, ale...
Kurwa, niedobrze.
Chyba że wbiegnę na pałę i za fotel się schowam.
No. Ej, nie mogę tu wejść.
Czemu?
Patrz, tu wracam z powrotem. Patrz!
The fuck? Przecież to jest zniszczone.
Nie mogę wejść.
Wycofujemy się?
To jest... No nie mogę wejść tędy!
<laughs> Daj mi. <laughs> Z rozpędu. Okej, puść mnie.
No patrz!
Alright, man, you have to go another way. You ain't getting through that.
Ja pierdolę!
What the fuck? Ale mnie cofnęło.
No nie przejdziemy tędy! Ale gówno! Konrad!
O!
Na szybkości.
Przeciwnik na zewnątrz.
Gościu wyszedł na dwór.
Cześć, Hubert.
A ma Hubert.
Co za badziewie.
Jeden gościu, ten Jäger jest na samym tyle samolotu. Na tym samym piętrze. On wyszedł przed chwilą i zabił na dworze.
Już wszedłeś na schody, ja cały czas patrzę na dół, nie?
Ale space.
Jakby co.
Dobra, podchodzę.
Tak powoli do przodu, nie? <laughs> Bo dużo czasu nie ma. Hubert, generalnie dzisiaj mamy niesamowitą passę. Jak na razie wygraliśmy 4-2, 4-0, 4-0.
Pułapka, nie?
A teraz?
Rzuć granat. Albo ja czekam.
Teraz wygrywamy 2-1.
Ja się potem tu przepalę.
O. Podchodzisz dalej?
Kurwa. Wbijamy się tutaj?
Tędy nie idzie chyba tego rozwalić, czy idzie? No, to jest nierozbijalna powierzchnia.
Mamy mało czasu, musimy iść.
40 sekund.
Dalej.
Przebijaj się. Cały czas patrzę na tył.
Masz po prawej schody do góry. Czas, czas, czas. Widział cię na kamerze. Dobra, srać, idź.
O chuj.
O, koniec. Lol?
No kurwa!
Down to one friendly.
Ile on strzałów przyjmuje?
15 seconds left. We have been eliminated.
No teraz nas rozjebali. No i tak, poszedłem, nie popilnowałem tyłu i oczywiście się pojawili.
Ale jeszcze zdążyłem założyć ładunek.
Przegraliśmy przez to, że nie, magiczna kurwa siła nie pozwoliła nam wejść przez drzwi.
No kurwa, nie mogliśmy wejść, dlaczego? To był skandal. Dlaczego nie mogliśmy tam wejść?
Nie wiem.
To co teraz zostawialiśmy specjalnie, żeby przeżyć?
Sala konferencyjna.
Salka do personelu, nie? Sala konferencyjna?
No.
W tym samolocie wszystkie pomieszczenia idzie dobrze obronić.
To akurat jest prawda.
Ale właśnie
Nie,
Żywik!
najgorsze...
zakładnik jest w jednym chujowym miejscu, zaraz na tyłach samolotu.
O nie.
O Jesus!
O, żywik!
Żywi kurwa zrobił baczność, kurwa.
Żyj!
<laughs> Bacz, bacz.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
<laughs> Usłyszał baczność głosno.
Op 4 drone has found the biohazard container.
No, zajebiście.
Ah.
No to było.
Gdzie idzie to dziadostwo?
Wyjechało. Goń go.
Czemu kurwa te osłony są takie wąskie? Chcesz mi to wytłumaczyć?
O, niektóre takie są do dupy.
No te są z Biedronki akurat.
<laughs> Ja powiem Frankowi, kurwa, co on to sprowadzi. Że to...
Down to 10 seconds. 5 seconds left.
Kurwa, kamizelki nie wziąłem. Już chuj, trudno.
Laying out the welcome mat.
Op 4 drone has located the biohazard container.
Deploying welcome mat.
Nie ma jeszcze jednej osłony?
Laying out the welcome mat.
Nie.
Dobra, Żywik na szczęście zaczął grać.
Żywik!
Ma!
Dobrze.
<laughs> A ty rekrut ma tylko No.
Żywik ma tylko jedną, jak jest rekrutem. <laughs> Właśnie. Ale jest, Żywik. Dobra, jedyne miejsce to jest...
Yo, Shotgun Man, can you shoot a little bit of this out for me? Here, nuke. Thank you.
<laughs>
Dobra, leżę sobie, nie powinno nic mnie tu zabić.
Wszyscy w kamerze.
Dron sobie tu jeździ, nie wiem, czego szuka.
I think it's back of the plane where you are, Frost.
Mówi, że gdzieś tam koło ciebie.
No tak, tak, słyszę.
Konrad też potrafi angielski.
Nie gadaj. Konrad, naprawdę?
Uczył się, no.
Termita widziałem. Od was na lewo. Czyli jakby od tyłu samolotu podchodzili.
Mm.
Nie od kokpitu.
O kurwa, tego nie przemyśleliśmy, że nam mogą tu...
To jest chujnia.
A co się stało?
A my tu w czterech jesteśmy, on nam tu fuzy wrzuca.
They're above us in the server. Frost, if you can
Jak on nam tu to wrzuci, to jest koniec. Zakłócasz sygnału. Z tej strony próbują. Właśnie.
Kurwa.
Dobra, dobra, zabiłeś tam. Dwóch zostało. Kurwa, co dzisiaj? Wywala. Podkłada coś tu.
Leci coś.
Nie mam żadnych kamer. Wow! Wow!
Oh my god.
One friendly operator remaining.
Nie jest dobrze.
Jeden wszedł na matę. Ale co z tego?
Lewą przecież strzelają.
Protect the biohazard container.
Wow, wow, wow!
O masakra.
Wow.
Dawaj jeszcze!
Op 4 is securing the biohazard container.
Fuck.
Niedobrze.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
By tak dziabnął.
Ale chaos. Chaos. Theory.
To chyba przez to, że Konrad tobie się na kibel.
No. Nie, Hubert wbił na chwilę na kontrę.
Właśnie.
A, bo to jest to.
No to. No to drzwi nas wypychają. Nie wiem.
<clears throat> No ja zawsze takiego pecha w Siege przynoszę.
Dokładnie.
Ale czymś was zaskoczę, że następny mecz powinniście wygrać, bo ja wychodzę.
No.
Co?
Zobaczymy, czy to się sprawdzi.
No jeszcze jest 3-2, jeszcze nie przegraliśmy.
Jaki prezent?
Aha.
Jezu, chciałem mu flaszkę.
To ja już wychodzę.
You need to locate the biohazard container.
Komu kupisz flaszkę ze swoich, to myślisz, z flaszką pójdziesz tylko i wyłącznie na 18? 70 zł wydałam.
A to chyba, że... To ja już nic nie będę kupował.
Mamy dupę.
Mam!
Good work. The biohazard container has been located.
Oj, głazik to. Czemu nie mamy głaza?
Zobacz to.
No nie brałem głaza.
Właśnie, bo jeszcze jedną osiemnastkę mam przecież.
No dobra.
No, za tydzień.
Bo ostatnio mi tu nie szło, bo jak jest za dnia, to się strasznie odbija, wiesz? Jak jest noc, to jest spoko.
To jest 18.
Ale nie idę tyłem, bo tyłem jest do dupy.
To dam Dawidkowi.
10 seconds.
To tyłem w tym takim malutkim pomieszczeniu tam jest.
Ja wiem, to
Cieniarze.
Tam jest tyle drutów, że tam jest koniec.
5 seconds to insertion.
dosłownie na środku, nie? Samolotu to jest.
No, a tam obok nich jest takie malutkie pomieszczenie, to idzie wejść.
Proceed to the biohazard container and secure it.
No.
Ale nie koniec.
No, to tam jest chyba z 5 czy 6 drutów rozłożonych.
Jest jeszcze otwieracz i super lizak.
O, ten lizaczek, o Jezu, ja się zastanowię, co jeszcze komu dam.
Ale takie można kupić na następną.
My w trzy tarcze idziemy, na grubo.
Była jeszcze cipka, ale Kasia mówi, co to jest?
No, ale jak to ktoś włoży do ust?
Ja mówię, cipka. A ona mówi tak, nie bierz tego, to wzięłam cycki.
No bo jak można takie coś włożyć do ust?
Mama, proszę nie róbcie mi hałasu, bo to jest ważna runda.
I jeszcze, ale patrz, jak fajnie otwiera.
Dobrze, zaraz porozmawiamy. Zaraz porozmawiamy. No, bardzo wszystko, zaraz porozmawiamy.
No.
Będzie?
Z góry nam mogą być.
Czujecie? Uważaj!
Uważaj, tam pułapka była.
Żywik! Żywik! Jak się mówi, na który klawisz? O, już kurwa, myślałem, że on tego nie widzi. Ej, trzy tarcze mamy!
No właśnie!
O chuj. Żywik.
Ja trzymam plecy, wyjść.
Dobra.
Biega ktoś tu. Uwaga.
Słyszałem.
Nie wiem, czy teraz z góry, czy z dołu, ja poszedłem do góry.
Z góry. U ciebie to jest.
O kurwa. U góry kapkan.
Feniks. Nicht.
Dlaczego?
A blisko ściany byłeś. Tutaj właśnie jest tyle tych.
Ja pierdolę.
O nie. Był! O
Friendly, last operator standing.
Załatwili nas.
All friendlies have been eliminated.
Pierwszy kurwa.
Panowie, wyjdźmy na chwilę do tego, bo ja muszę parę rzeczy zmodyfikować w moich klasach.
Dobrze.
Przede wszystkim te laserki muszę pościągać.
No.